Siemanko, moi drodzy, kłania się Łukasz M. Moi drodzy, jak wiecie, w ten weekend Radian organizował zlot. Na zlocie u Radiana był Kruszyna, Franek FIFA z ojcem, następnie Patryk Real Madryt również z tatą, Pepe Square, Grzegorz Piotr, no i ja się też wybrałem w sobotę do chłopaków. Chciałem po prostu poznać ich, powymieniać się kartami, może coś kupić, coś sprzedać. Jak widzicie, to co leży przede mną, to są karty, które zdobyłem na zlocie. Może zacznę od kart Euro 2012, gdyż to jest moja edycja, w której mam najwięcej braków. Zacząłem to niedawno zbierać. No ale na zlocie troszeczkę kart limitowanych, jak i innych fansów, masterów udało mi się zdobyć. Może zaczniemy od limitowanych kart. Tomas Rosicki, Xavi Hernandez, Sebastian Larsson, Karim Benzema, Andriy Szewczenko, Mesut Özil, David Villa, Johan Elmander i Olof Mellberg. To są karty limitowane, natomiast pozostałe to tak: Mario Götze, Fans Favorite, Master Rooney, Master Pirlo i Master Rosicki. Teraz golstopery: Szczęsny, Patricio i Saxon. Następnie kolejne karty Fans Favorite: Eriksen, Terry, Puyol, Srna, Błaszczykowski, Kuyt i Lewandowski. Następnie, moi drodzy, karty World Cup 2010. Mam 4 czempiony i jedną bazówkę, która mi brakowała, gdyż była troszeczkę walnięta. I mamy tak: czempion Veron, Drogba, Essien, Donovan i bazówka Altidore.
Następnie, moi drodzy, karty Road to Euro 2016, wersja belgijska. Fans Favorit Jack Wilshere, Fans Radja Nainggolan, Teammate Bonucci, Teammate Kościelny, Hummels. Następnie tutaj Cieszynka, Premium Benteke, Premium Dembele, Premium Mignolet, Teammate Hazard, Chadli, Ciman, Premium Mertens i Teammate Denayer. Oprócz kart z różnych edycji mam również kilka kart z Milanu i mamy Ignacio Abate, Pablo Armero, Nigel de Jong, Maldini, Zvonimir Boban i Demetrio Albertini. Następnie, moi drodzy, troszeczkę kart z Prisma. Tutaj mam limitowaną kartę Hiszpanii. Jest ona limitowana do 199, numer 141. Następnie Aguero, Romero, Lavezzi, Messi, Higuain, Marquez, Layun, Ochoa, Hernandez, Dos Santos, Cuadrado, Ruiz, Navas, Chung Yong, Sung Ryong, Chu Yong, Jones, Howard, Bradley, Dempsey, Donovan, Altidore, Konno, Kagawa, Uchida, Yoshida, Endo, Nagatomo, Fabregas, Alonso, Iniesta, Silva, jeszcze jeden Alonso, Busquets i Ramos. No i moi drodzy, taka wisienka na torcie, czyli karty z futery. I mam tutaj autograf Romelu Lukaku i Cafu Captains. Koszulka, jak widzicie. Jest to karta limitowana do 55, numer 43. I Cafu miał ją założoną w meczu w 2005/06. I oczywiście nie ma tutaj, z kim grali. Jest tylko, że away game, czyli byli w gościach gdzieś. Tak więc, moi drodzy, to jest kolejna karta jersey do kolekcji z moimi kartami z Milanu. Tak więc, moi drodzy, jak widzicie, zjazd, zlot, przepraszam, się udał. Pozdrawiam wszystkich chłopaków ze zlotu. Mam nadzieję, że również byli zadowoleni z moich kart. Ja Wam, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Zapraszam Was na moje kolejne filmiki. Pozdrawiam. Cześć.